Studio Lato, Monika Kuzio-Czapka, witam Państwa. W Polsce tereny leśne są popularnymi miejscami wypoczynku. Jak bezpiecznie się po nich poruszać i co ciekawego możemy tam zobaczyć? O tym porozmawiam dzisiaj z panem Tadeuszem Lewandowskim, nadleśniczym Nadleśnictwa Karnieszewice. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie Państwa.
Las, można powiedzieć, samo zdrowie. Możemy poddychać pełną piersią, w upalne dni schronić się pod drzewami. Czy mieszkańcy Koszalina chętnie korzystają z uroków lasu?
Wydaje mi się, że bardzo chętnie. Co roku na pewno coraz więcej mieszkańców Koszalina jest w terenach leśnych i naszych, i miejskich, bo tu musimy pamiętać, że Góra Chełmska to jest zasób miasta, obok lasy są nasze. Rzeczywiście ludzi jest no, dużo, dużo więcej każdego roku, co jest bardzo miłe. W lesie, tam gdzie ci nasi turyści koszalińscy przebywają, jest właściwie prawie zawsze czysto. Nie śmiecą, aż przyjemnie się chodzi i może dlatego ludzie systematycznie wracają. W końcu, jeżeli dzisiaj naśmiecili, to jutro wrócą w zaśmiecone, nikomu się chyba nie chce i to naprawdę działa. Mówię, z przyjemnością muszę powiedzieć, że lasy wokół Koszalina można uznać za najbardziej czyste. Im bardziej się odsuniemy od miasta, niestety będzie troszeczkę gorzej. Ale rzeczywiście ruch jest bardzo, bardzo duży.
Widzimy biegających, chodzących z kijkami.
Jeżdżących na rowerach, spacerujących z psami, spacerujących z wózkami. Właściwie wszystkie pokolenia, od pokolenia takiego tam siedemdziesiąt plus do tych wózkowych małolatów. Właściwie wszyscy coraz chętniej korzystają z lasu. Zresztą no, trudno się dziwić w takiej pogodzie, jaką mieliśmy, tak jak pani redaktor zauważyła, było dużo chłodniej. Na pewno jest dużo czystsze powietrze, bo las nie tylko produkuje tlen, ale las przede wszystkim czyści z tych wszystkich pyłów, smrodów i innych rzeczy. Więc powietrze, no praktycznie wychodzimy z miasta, wchodzimy do lasu i tak jakbyśmy przeszli jakąś ścianę.
Mhm.
Także to się daje odczuć i ludzie coraz bardziej to doceniają. Jest tam zawsze chłodniej.
O jakich zasadach powinniśmy pamiętać, wchodząc do lasu?
No pierwsza zasada teraz, tym bardziej po tych upałach, to to, żeby nie palić papierosów, nie rozpalać ognisk, nie używać otwartego ognia. Jeżeli gdziekolwiek zobaczymy, że cokolwiek się pali, dzwonić niezwłocznie na straż pożarną, bo już nie mówię, że do nas, do nadleśnictwa, dużo łatwiej dodzwonić się do straży, straż już będzie wiedziała, kogo i w jakim tempie zawiadomić. Nie demolować czegokolwiek, co w tym lesie widzimy, czy to są drzewka, czy to są jakiekolwiek obiekty infrastruktury turystycznej. Nie zabijać biednych zwierzątek, nie za bardzo hałasować, bo tak naprawdę przeszkadzamy nie tylko zwierzętom, przeszkadzamy przede wszystkim tym, którzy przyszli tam odpocząć. I niewiele więcej zasad. Nie jeździmy samochodami, nie jeździmy kładami. Uważajmy bardzo, jak jeździmy rowerami, bo rowerzystów mamy bardzo dużo, ścieżek stricte rowerowych. No jedno miasto jest w połowie budowy.
No, możemy to tak nazwać, ale ruch jest na tyle duży, że jeżeli jeździmy rowerem, to naprawdę bardzo ostrożnie na wszystkich skrzyżowaniach ze ścieżkami, z dróżkami. Bardzo łatwo o tego typu kolizja, chyba nikt tego by nie chciał.
Mhm. Wybierając się na jakąś dłuższą wędrówkę po lesie, warto mieć mapę czy kompas.
Warto mieć mapę, warto mieć kompas, warto mieć jakiekolwiek oprogramowanie komputerowe, żebyśmy się, nie daj Boże, nie zgubili, a jak już się zgubimy, stosunkowo łatwo nas mogą dzięki temu odnaleźć. Ale przede wszystkim no, starajmy się chodzić może po tych terenach, które znamy, jeżeli nie jesteśmy miłośnikami takiego no, bardziej intensywnego szlajania się po lesie, czy tam spacerowania. Trzymajmy się tych tras, które znamy, na których są ludzie, żebyśmy czuli się też bezpieczniej, bo dla wielu ludzi na dzisiaj jakąś tam panikę stwarza, że mamy wilków. Mało, dużo, jak zawsze jest to kwestią sporną. Pojawiła się w zeszłym tygodniu taka wataha obca po raz drugi w tym roku na naszym terenie, licząca aż jedenaście sztuk. Ale myślę, że była jeden dzień.
<laughs> Czyli są.
Są, nie, no na pewno, wilki są, tylko jakby pani porozmawiała z moimi pracownikami, to chyba dwóch dotychczas spotkało wilki. A jesteśmy w lesie no, stosunkowo często, więc jakakolwiek panika z tego powodu, że są wilki i nas zjedzą, naprawdę sobie ją odpuśćmy.
Czyli jest małe prawdopodobieństwo, że...
No, wydaje mi się, że znacznie większym problemem, z którym no, bardzo ciężko sobie poradzić, są dziki oswojone. Nie wiem, jakbyśmy je nazwali, no starczy jechać do Łazów. Jestem teraz właściwie <laughs> przynajmniej raz w tygodniu w Łazach. To przez ten cały okres półtora miesiąca jeszcze mi się nie zdarzyło, jak jestem w Łazach, żeby dziki gdzieś tam nie napowietrzały trawników ludziom w biały dzień. Twierdzę, że to się musi kiedyś skończyć nieszczęściem.
Czyli wychodzą z lasów.
One tam mieszkają w tym mieście. Jak w nocy się jedzie, to w nocy one nie chodzą, bo ludzi nie ma, nie ma kto ich karmić.
Czyli wychodzą po jedzenie.
Wychodzą po, po jedzenie, no takie bardziej dziki celebryci, bo tam każdy samochód obcy się zatrzymuje, zdjęcia im robi. No mówię, obawiam się, że kiedyś się to skończy nieszczęściem, bo tam w tej chwili tych takich no, typowo domowych dzików to są trzy lożki z dwoma warchloczkami. Mówię, żeby to kiedyś nie doprowadziło do jakiejś sytuacji kryzysowej. No twierdzę, że tak nie powinno być.
Mhm. Nie powinniśmy karmić tych leśnych zwierząt.
Te zwierzęta stamtąd muszą być, nie powinniśmy karmić, a te zwierzęta powinny być stamtąd zabrane. Tam jest taka masa ludzi w tej chwili, że naprawdę nie trudno o nieszczęście. Nie, nie wynikające z niczyjej złej woli. No, to są tylko zwierzęta. Ludzie potrafią reagować spontanicznie, zwierzęta tym bardziej.
Mhm. Wracając do lasów, w okolicy mamy piękne ścieżki edukacyjne, chociażby ta na Górze Chełmskiej.
Znaczy ścieżki edukacyjne są dla mnie taką kwestią zawsze dyskusyjną. Myślę, że jeżeli chcemy cokolwiek więcej dowiedzieć się o lesie, to można jechać do arboretum.
Arboret.
Jeżeli jesteśmy jakąś większą grupą, można próbować doprowadzić do spotkania moich pracowników leśnych z ludźmi, bo czytanie na ścieżkach o lesie, można się umówić na taką...
Czyli można się umówić na taką, na taką lekcję, tak?
No jestem w trakcie opracowywania takiej nowej, dużej koncepcji edukacji, która ma się opierać Nie o mój budynek edukacyjny, nie o moje centrum, a o leśnictwo Koszalin i pracowników leśnictwa Koszalin. To jest stosunkowo małe leśnictwo przy samym mieście, w której rzeczywiście na żywo przez cały rok będziemy mogli sobie spacerować, będziemy mogli zadzwonić do miejscowych gospodarzy, jeżeli jesteśmy większą grupą, żeby przyjechali nam coś doprecyzowali. Wszystko to, co robimy w lesie, czyli od sadzenia lasu, przez jego pielęgnowanie, później przecinanie, wycinanie, odnawianie. Wszystkie te zabiegi będzie można było sobie na żywo oglądać. Założenie jest takie, że spróbujemy zorganizować na tyle pracy już w przyszłym roku na poszczególnych pozycjach, żeby one były ogólnie dostępne, w jakim terminie można przyjść, zobaczyć, co te łobuzy w tym lesie robią. Będziemy próbowali oznaczyć większość drzewostanów przy niemal wszystkich tych trasach, które chcemy sobie tam oznaczyć, żeby było wiadomo, ile ten las ma lat, bo dla wielu ludzi nawet tak prosta rzecz jak dla nas, ile to coś ma lat, zawsze będzie zagadką, nie? Dla ludzi jednak las rośnie ojeny albo jeszcze dłużej, to ojeny na dzisiaj dla większości drzew to jest tyle, ile żyją starsi ludzie w Polsce. To już nie jest tak... Tylko trzeba to sobie uzmysłowić stojąc przed lasem. Jest to stosunkowo łatwe, tylko ktoś to musi pokazać. Mówię, ścieżki edukacyjne, te co są, potraktujmy raczej spacerowo. Tam no niewiele rzeczy takich dotyczących lasu stricte jako lasu się dowiemy. Znacznie więcej dowiedzielibyśmy się, gdybyśmy mogli przynajmniej od czasu do czasu spotkać tego przysłowiowego gajowego i z nim zamienić chociaż parę słów.
Leśnicy mają pełne ręce pracy przez cały rok, ale czym teraz głównie się zajmujecie latem?
Znaczy, teraz największą pracą to była inwentaryzacja akurat drewna, bo my robimy ją w połowie roku. Natomiast nie, no powolutku, przede wszystkim w tej chwili mamy dość dużo pielęgnacji, czyli tego, co posadziliśmy w ciągu ostatnich trzech, czterech lat. Dość mocno przy tej pogodzie, jaka była, to pozarastało. Trzeba tym drzewkom pomóc, je odsłonić, odkryć. Pracujemy bardzo mocno nad planami na przyszły rok, czyli tego w lesie no, w żaden sposób się nie, się nie zobaczy. Szykujemy się bardzo mocno do zbioru buka. Jak właśnie przed chwilą rozmawialiśmy o tym, co można w lesie, czego nie można w lesie. Taki delikatny apel. No dzisiaj mieliśmy już telefon od jednej z mieszkanek miasta. Drzewo niestety jest sporne, nie wiemy, czy jest nasze, czy miasta. Chodzi o buka, który wisi nad, nad, nad drogą, nad ulicą. Zapowiada się bardzo bogaty urodzaj buka. Na tyle bogaty, że no proponowałbym, jeżeli ktoś no nie jest aż na tyle zwariowany, żeby nie chodzić w najbliższym czasie do późnej jesieni, unikać się chodzenia w drzewostanach bukowych starych. Gałęzie są tak oklejone nasionami, że no już mieliśmy taki przypadek niedawno na ścieżce w, w Sianowie, że niestety albo będą spadały gałęzie, albo będą przewracały się całe drzewa. I to jest niezależne od pogody. Możemy w bezwietrznej pogodzie być przygnieceni przez gałęzie bukowe. Są rzeczywiście aż tak oblepione. No dziwnie to brzmi, ja sobie zdaję sprawę wytłumaczyć grzybiarzom, że na bukowe prawdziwki nie mają iść jesienią, ale ryzyko na pewno rośnie.
Czyli unikajmy lasów bukowych.
W tym roku bardzo, bardzo mocno buk nie, nie obradzał już ponad dziesięć lat. Normalnie obradzał mniej więcej co sześć lat. Próbuję to nadrobić, ale teraz jest ten czas, że to codziennie O te paręnaście kilo waga gałęzi rośnie przez wzrost nasionek.
I teraz jest właśnie ten czas, kiedy obraca.
Jest bardzo duże ryzyko, że niestety, ale te gałęzie zaczną spadać bez ostrzeżenia lub przewracać się drzewa. Na, na drodze do szkółki buk się po prostu przewrócił sam z siebie bez wiatru.
A propos grzybów, bo wspomniał Pan, coś jest teraz?
Tak, są już kurki, co widać szczególnie przy drodze krajowej, ale, ale, ale na pewno są, z tym, że no nie są z reguły o tej porze roku, nie są to te miejsca kurkowe, które większość grzybiarzy skutecznie zacznie opędzać gdzieś koło sierpnia. Ale skórki są, domyślam się, że to są te kurki właśnie z drzewostanów bukowych, gdzie wilgoć jest zupełnie inna, gleba jest zupełnie inna, dużo lepiej trzyma wilgoć. Ale no kurki są, bardzo mało jagód niestety jest. Są jagódki, ale to tak, żeby sobie pójść poskubać, natomiast tak, żeby pozbierać na zimę, to myślę, że będzie bardzo ciężko. Są maliny już dzikie, także troszeczkę można w tym lesie już też sobie tam pojeść, jak ktoś lubi oczywiście.
Wracając do arboretum, to ogród botaniczny w Karniszewicach. Tam jest kolekcja drzew, które powstały w którym w tysiąc osiemset,
Drzew krzewów, które powstały w tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym, mogę się mylić o parę lat. Ale nie tylko, no ona była wzbogacana, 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 cały czas jest wzbogacana.
czyli piękne okazy.
W tej chwili siedzimy od początku roku nad szczegółowym otablicowaniem, bo to jest coś, czego mi bardzo brakuje w ogrodzie botanicznym. Tym bardziej, że gdyby to był ogród, który sprowadza się do tych podstawowych gatunków drzew, to można by było powiedzieć, że no, można sobie próbować samemu rozpoznać. Ten ogród został wzbogacony o całe mnóstwo odmian, czy różaneczników, czy magnolii, czy drzew, drzew i krzewów iglastych. I no, cały czas brakowało tego, żeby one jednak były oznaczone, choćby po to, że ktokolwiek przyjedzie sobie pospacerować, szczególnie w czasie kwitnienia. Bardzo często jest tak, że może by chciał sobie to coś kupić, tylko nie ma różowego pojęcia, co chce kupić. Więc no, pracujemy zawzięcie nad oznaczeniem praktycznie no, stu procent również roślin zielnych. To już z celów takich czysto dydaktycznych. Myślę, że dla takich zorganizowanych i niezorganizowanych grup, no mimo wszystko dużo fajniej, jak się chodzi na nim, szczególnie wiosną, jak zaczyna to dno lasu kwitnąć. Fajnie byłoby wiedzieć, co to jest, nie?
Proszę powiedzieć, jeżeli chodzi o mieszkańców lasu, no tam możemy podziwiać wiele gatunków roślin i zwierząt. Trzeba być uważnym, żeby je wypatrzyć.
Trzeba być uważnym i trzeba przede wszystkim, zawsze będę powtarzał, że jak chodzimy po lesie, to musimy patrzeć ze zrozumieniem. W lesie jest bardzo dużo rzeczy, nie tylko związanych z lasem jako z ekosystemem. Jest strasznie dużo dziedzictwa kulturowego. Jakkolwiek byśmy na nie nie patrzyli, o jakikolwiek okres, okresie byśmy mówili. I związany z okresem drugiej wojny światowej system umocnień, z okresem międzywojennym, z okresem wojen dużo wcześniejszych przy Koszalinie. Właściwie Góra Chełmska to było miejsce stacjonowania przeróżnych dziwnych wojsk w historii dziejów. Strasznie dużo cmentarzy kurhanowych. Może to przy samym Koszalinie jest ich troszeczkę mniej, bo jednak uprawa rolna dla miasta Koszalin przez na przełomie wieków zrobiła dość duże spustoszenie. Ale no, do zobaczenia w lesie jest naprawdę strasznie dużo rzeczy. Trzeba tylko patrzeć i się przyglądać. No, jako przykład to powiem panie redaktorze, Od paru dni oglądaliśmy jakieś dziwne zwierzę przy biurze nadleśnictwa. Kicało takie myszopodobne i no bez ogona. W końcu postawiliśmy fotopułapkę, okazało się, że chomik europejski u nas mieszka. Nie wiemy, ilu ich jest, ani skąd się wzięły. Raczej nie są uciekinierami. To jest gatunek, który występuje w Polsce, ale na południowym wschodzie. Tutaj właściwie niewiele odnotowań było. Nie wiemy, czy mówię, czy ktoś nam go przyniósł i on sobie mieszka, czy jest jeden, czy, czy po prostu już w związku z tymi zmianami klimatycznymi po prostu przytuptał do nas w ramach migracji.
Jedna sztuka przywędrował.
Także no, jeżeli będziemy dobrze patrzyli, patrzmy dobrze pod nogi, bo rzeczywiście jest bardzo dużo żmij. One nikomu tak naprawdę specjalnie krzywdy nie zrobią, ale szczególnie przy tych miejscach, gdzie są ściany kamienne, dużo kamieni. Przy takiej pogodzie jak dzisiaj, jeżeli ona jest głodna, to zapewne wyjdzie. Ale najpierw musi się mocno nagrzać na kamykach, żeby w ogóle mogła funkcjonować. I to jest ten moment, w którym no, dobrze by było, że jak siadamy gdzieś na kamieniach przy lesie, w lesie, to najpierw popatrzmy może na to, tak, na co może siadamy, żeby nie skaleczyć biednego zwierzątka.
Zwrócić uwagę. Mhm. Las to wspaniałe miejsce, w którym możemy wypocząć, ale pamiętajmy, że jest to, wchodząc tam wkraczamy do świata zwierząt i roślin i powinniśmy to miejsce szanować, a wychodząc zostawić porządek po sobie i jak najlepsze wrażenie. Dziękuję bardzo. Pan Tadeusz Lewandowski, nadleśniczy Nadleśnictwa Karnieszewice, był moim i Państwa gościem.
Dziękuję również.